Jak co roku kłopoty sprawił wybór w kategorii film. Nominowani Marek Lechki, Paweł Sala i Marcin Wrona to osobowości na tyle silne, że każda z nich mogłaby dostać paszport. Widać też tendencję przenikania się dziedzin. Jeden artysta mógłby dostać nagrodę w kilku kategoriach. Nominowany w ramach sztuk wizualnych Wojciech Bąkowski to nie tylko performer i grafik, ale też poeta i lider kilku zespołów muzyki alternatywnej. Nominowana w kategorii muzyka poważna reżyserka Ewelina Pietrowiak pierwotnie była związana z teatrem.
Mamy szansę zaprezentowania twórców nieoczywistych, jeszcze nie do końca wszystkim znanych, takich, o których nie było programów w telewizji, takich, którzy nie występują w Tańcu z Gwiazdami. Paszporty Polityki to wciąż nagroda dla twórców, którzy zajmują się tworzeniem, a nie bywaniem i pokazywaniem się.
Paszport Polityki jest najbardziej rozpoznawalną nagrodą kulturalną w kraju. W zależności od tego, w jakiej kategorii jest przyznawana, inaczej działa.
Kiedy na nowo wychodzącej płycie można mieć ten stempelek właśnie paszportu i być może przy decyzji zakupu tego produktu komuś się zaświeci lampka, że rzeczywiście to jest coś więcej. Przy artystach sztuk wizualnych to jest trochę bardziej rozproszone. Nie jest to jakaś rewolucyjna zmiana w życiu, tak jak pewnie Oscar.
Wręczane od dziewięćdziesiątego trzeciego roku Paszporty Polityki to nagroda środowiskowa. Nominacje w sześciu kategoriach zgłaszają krytycy. Dopiero spośród tych nazwisk kapituła wybiera finałowe trójki i ostatecznych zwycięzców. Chodzi o zwrócenie uwagi na twórców rokujących i przekraczających granice.
To jest również nagroda dla twórców, którzy traktują serio nas, odbiorców. Widownia w Polsce jest często ostatnio obrażana. Ci twórcy traktują nas, widzów, jako partnerów do rozmowy, a nie jak, jakiś, jakiś, a nie konsumentów, jak się teraz przyjęło uważać.
Wszystkich zwycięzców poznamy we wtorek.